W dzisiejszym odcinku ostatecznie rozwiązuję jedną z najczęstszych smartfonowych rozterek. Kupić świeżutką nowość czy starszego flagowca. I uwaga, te kwestie możemy sobie wyjaśnić już na starcie, nie ma co przeciągać. Utarta i wydaje mi się, że dość uniwersalnie powtarzana przez wszystkich techtuberów odpowiedź brzmi: dla absolutnej większości klientów więcej sensu ma kupienie sprzętu starszego, takiego, który na rynku jest już dłuższy czas i zdążył mocno stanieć. Flagowce na ogół mają świetne aparaty, duży zapas mocy i wszystko, co trzeba na pokładzie, więc nawet jeśli to wszystko ma jakieś dwa lata, spokojnie wystarczy niemal wszystkim normalsom, czyli tak na oko jakimś dziewięćdziesięciu procentom użytkowników smartfonów. Ja postanowiłem jednak co nieco pobawić się tym status quo. Mam wrażenie, że sytuacja co nieco skomplikuje się, jeśli dobierzemy zawodników według trudniejszego klucza. W tym filmie porównam więc Motorola Edge trzydzieści Ultra, eks-flagowca, który premierę miał dwa lata temu i jest obecnie dostępny w x-kom w wyprzedażowej cenie dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, nie z tegorocznym dwukrotnie droższym superflagowcem, a z Xiaomi Poco F sześć Pro, czyli że królem stosunku cena-jakość. Sprzętem znakomicie wycenionym już od startu i takim, w którym ani złotówka nie idzie na markę, logotyp czy jakieś tam domniemane prestiże. I myślę, że tu już tak łatwo nie będzie. Jak zawsze zaczynam zaś od porównania zewnętrza. Jako pierwsza rzuca mi się w oczy bolesna oczywistość. Smartfonowy rynek ogarnęła stagnacja. Dwuletnia motka Edge trzydzieści Ultra nie wygląda bowiem w żaden sposób staro. Owszem, w Poco F sześć Pro ramki ekranu na dole i górze są jeszcze nieco mniejsze, ale z całą pewnością od konkurenta nie zieje w żaden sposób stylistyczną stęchlizną. Dzięki zaobleniom tafli szkła smartfon wydaje się smukły, matowe plecki w mojej białej wersji kolorystycznej wyglądają elegancko, klasycznie i nie brudzą się w ogóle, a za subtelny akcencik robią ciekawe po przyjrzeniu się szlify dookoła bryły. Motorola jest też jednym z tych producentów, którzy ogarniają, że telefon wygląda lepiej, jeśli nie napaćka się na nim z tyłu wymaganych prawem oznaczeń. Można je przenieść na dół ramy, tak żeby nie kły nikogo w oczy. W Poco F sześć Pro nikt się tym nie przejmował, a brak upływu czasu widzę w tym modelu zerkając na bryłę. Wprawdzie na sięgnięcie po zupełnie płaski i szeroki korpus Apple wpadło już cztery lata temu, czyli na długo zanim Edge trzydzieści Ultra trafiła do sklepów, ale ten smartfonowy trend rynek opanował szeroko dopiero niedawno i widać go wyraźnie w smartfonie Poco. Są tacy, jest ich zdaje się całkiem sporo, którzy uważają, że taki bardziej kanciasty smartfon przyjemniej i pewniej trzyma się w dłoni, jest mniej śliski i przez wzgląd na brak zakrzywionego ekranu nie da się na nim niechcący czegoś uruchomić spodem dłoni czy przyblokować panelu dotykowego. Kwestia tego, co się bardziej podoba, jest bardzo indywidualna, więc nie będę rozsądzał, który telefon wygląda lepiej. W mojej ocenie oba są po prostu ok, ale aspekt poręczności do mnie przemawia i on nie jest kwestią aż tak subiektywną, więc tu punkt przyznaję Poco. On należy też za to, że F sześć Pro jest lepiej zabezpieczony przed kontaktem z wodą, powinien znieść konkretne zachlapanie, Motorola obiecuje odporność jedynie na lekki deszcz.
i ma znacznie wygodniejsze klawisze głośności i blokowania. Co ciekawe, oba modele da się postawić pionowo bez żadnej podstawki, a to się przydaje częściej niż można by przypuszczać. Oba mają takie samo szkło na froncie, Gorilla pięć, oba mają szklane plecki, choć Xiaomi w Poco nie podaje jakiego procenta. Motka potwierdza, że to taka sama tafla jak z przodu. Oba mają ramy wykonane z aluminium, a to dobrze, i oba mają w zestawie gratisowe etui, odpowiednio silikonowe i plastikowe. Zerkając na front, wczytując się w specyfikację, można odnieść wrażenie, że Poco F sześć Pro ma tu przewagę. Ekrany mają ten sam rozmiar, sześć i sześćdziesiąt siedem setnych cala i oba są OLEDowe, ale w Xiaomi rozdzielczość jest wyraźnie wyższa, tysiąc czterysta czterdzieści p versus standardowe tysiąc osiemdziesiąt p w Motorola, a jasność szczytową pomiędzy modelami dzieli przepaść. W Poco to cztery tysiące nitów, podczas gdy w Motce tylko tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Ta różnica wynika jednak z tego, że Edge trzydzieści Ultra pochodzi z czasów, kiedy producenci nie chwalili się zupełnie oderwanymi od realiów wynikami pomiarów jednego maleńkiego skrawka wyświetlacza. W rezultacie oba telefony w trybie ręcznego ustawienia osiągają około pięćset nitów, w automacie Moto około tysiąc sto, a Poco jakieś tysiąc dwieście. Dysproporcja jest więc niewielka. Oba telefony wspierają treści w H D R dziesięć plus na najpopularniejszych platformach. Xiaomi ma przewagę dwunastobitowej głębi kolorów, Motka kontruje wyższą częstotliwością odświeżania sto czterdzieści cztery versus sto dwadzieścia herców, w obu modelach dopasowane w progach, bo to nie matryca L T P O, a koniec końców F sześć Pro wychodzi na prowadzenie, bo ma jeszcze opcję obsługi mokrymi palcami oraz legitne, prawdziwe Always on Display od startu, podczas gdy Edge trzydzieści Ultra trzeba puknąć albo poruszyć, żeby sprawdzić, czy nie czekają na nas jakieś powiadomienia. Odwzorowaniem kolorów w obu modelach da się sterować, zatem biorąc pod uwagę całość, drugi punkt dla Xiaomi. Trzeci należy się za wydajność. Ale uwaga, różnica wcale nie jest tak duża, jak można by domniemywać, biorąc pod uwagę to, że oba telefony dzielą prawie dwa lata różnicy. Poco F sześć Pro pracuje na Snapdragonie osiem generacji drugiej, Moto Edge trzydzieści Ultra na Snapie osiem Plus generacji pierwszej. Procesory różnią się od siebie nieco budową i układem graficznym. W Xiaomi znajdziecie też szybszą pamięć wewnętrzną U F S cztery zero versus trzy jeden w Motce. Różnica wydajności mierzalna w testach benchmarkowych to w rezultacie jakieś dwadzieścia procent. Według mnie to kolejny dowód na to, że w świecie smartfonów niewiele się ostatnimi czasy zmienia. W codziennym użytkowaniu ważniejsze jest to, że oba telefony lubią się mocno nagrzać, ale to Xiaomi lepiej radzi sobie z utrzymaniem wydajności. Wypada jednak także strzelić truizmem. Z takimi mocami obliczeniowymi oba telefony będą działały dobrze przez dłuższy czas, chyba że producenci zrypią coś aktualizacjami. A skoro o tym mowa, Motorola odnotowała pewne potknięcia przy okazji aktualizacji Edge'a trzydzieści Ultra do Androida czternaście i najnowszego wariantu swojej nakładki systemowej. Ale to przy okazji oznacza, że na razie dotrzymuje słowa w kwestii obietnicy dostarczania nowych wersji systemu przez trzy lata i poprawek bezpieczeństwa przez cztery. Xiaomi w przypadku Poco F sześć Pro obiecuje to samo, ale moje doświadczenia w tej kwestii są takie, że w Polsce do tej pory marka porzucała szybko aktualizowanie nawet swoich flagowców, co tam dopiero jakichś pokofonów.
Od strony samego interfejsu nie ma sensu rozwodzić się teraz nad poszczególnymi funkcjami i opcjami, jakie znajdziecie na pokładzie. W dużym skrócie jest ich mnóstwo, włącznie z opisywanymi jako A I, na przykład z opcją wymazywania ludzi i obiektów z kadrów w Poco. Mnie niezmiennie przekonuje jednak prostota nakładki systemowej w Motorola, jej estetyczne dopracowanie, jakaś taka nienachalność, plus gesty na przykład włączenia latarki czy aparatu. Rzecz to absolutnie uzależniająca i tak intuicyjna, że powinna być standardem we wszystkich telefonach. Ale nie jest, więc punkt za tę kategorię przyznaję Edge trzydzieści Ultra. W kwestii multimediów oba telefony mają głośniki stereo o takiej samej zasadzie działania. Te w Motce brzmią jednak wyraźnie lepiej, z przyjemniejszym, cieplejszym i lepiej słyszanym basem oraz wyższą głośnością maksymalną. Punkty dla Motki. Kwestie zabezpieczeń są takie same, oba telefony mają sprawne czytniki linii papilarnych i podstawowe sprzętowo rozpoznawanie twarzy, więc tutaj jest remis. Przejdźmy więc do łączności. Z racji młodszego wieku Poco ma nowszy moduł Bluetooth i nowsze Wi-Fi. Ma także podczerwień, więc telefonu można używać jako pilota do innych sprzętów. Motorola kontruje wprawdzie Ready for, czyli opcją podpięcia sprzętu do dowolnego ekranu i możliwością korzystania z niego przy pomocy interfejsu z pulpitem i oknami, jak na P C-tach, ale w mojej ocenie to większy niuans, więc punkcik przyznaję F sześć Pro. W temacie baterii ogniwo w smartfonie od Xiaomi ma standardowo obecnie pięć tysięcy miliamperogodzin, w Motce jest mniejsze, ma cztery tysiące sześćset dziesięć miliamperogodzin. Czy w codziennym użytkowaniu da się to odczuć? Niekoniecznie. Motorola wydaje się być sprzętem dobrze zoptymalizowanym pod kątem zarządzania energią i koniec końców ja nie odczułem wielkiej różnicy. Półtora dnia pracy w przypadku obu telefonów to wynik typowy w cyklu mieszanym. Ciekawie jest w aspekcie tempa ładowania. Edge trzydzieści Ultra obsługuje ładowanie sto dwudziestoopięciowatowe, Poco F sześć Pro sto dwudziestowatowe. Ale uwaga, nie od startu. Trzeba sobie takie najszybsze karmienie włączyć w ustawieniach. Dopiero wtedy, gdy to zrobicie, wyniki telefonów będą podobne. Jakieś czterdzieści do czterdziestu pięciu procent w dziesięć minut i całość w dwadzieścia pięć w przypadku Xiaomi oraz w trzydzieści jeden w przypadku Motorola. Edge trzydzieści Ultra wychodzi jednak na prowadzenie w tym segmencie na ostatniej prostej, bo ma ładowanie bezprzewodowe, którego brakuje w F sześć Pro. I to na dodatek szybkie, pięćdziesięciowatowe, z opcją dziesięciowatowego ładowania zwrotnego. Punkt dla Motki. A na sam koniec zostawiłem sobie aparaty. Jako że to nie jest pełen test, nie będę teraz się rozdrabniał, opisując dokładnie specyfikacje i możliwości wszystkich modułów. Nie sposób jednak nie odnotować, że w aspekcie fotomożliwości na papierze Motka Poco miażdży. Dlaczego? Bo po pierwsze, jej główna matryca jest większa, ma efektywnie większy piksel i wyższą rozdzielczość, dwieście megapikseli versus pięćdziesiąt w Poco. Po drugie, ultra szerokokątny aparat w Edge trzydzieści Ultra ma pięćdziesiąt megapikseli, w F sześć Pro kojarzący się z tanimi telefonami osiem megapikseli. I wreszcie po trzecie, bo Motorola ma jeszcze dodatkowo moduł z teleobiektywem, dwunastomegapikselowy, umożliwiający dwukrotne optyczne przybliżenie. W Xiaomi trzeba polegać na zoomie cyfrowym. Po stronie czysto technicznych przewag Poco ma jaśniejszy obiektyw główny oraz nieco większe pole widzenia szerokokątnego aparatu, bo o dwumegapikselowym aparacie makro w sprzęcie za tyle pieniędzy trochę wstyd wspominać, ale można to od razu skontrować tym, że w Motce znajdziecie sześćdziesięciomegapikselowy aparat do selfie z nagrywaniem w cztery K, podczas gdy selfiakowe wideo w Pocophone zatrzymuje się na Full H D. Dosyć jednak teorii, Skupmy się na tym, co widzicie w tle. I kurde bele, w dużym skrócie, lipa, a nie wielka przewaga Motorola. Jak widać, specyfikacja specyfikacją, a realia sobie. Zdjęcia z obu telefonów są po prostu bardzo podobne. Momentami to na fotach z motki jest więcej detali i lepsza rozpiętość tonalna, ale chwilę później w zbliżonych warunkach, w tych samych aspektach lepiej wypada Xiaomi. Na części zdjęć z Edge pięćdziesiąt Ultra widzę przeostrzenia i szumy, ale w przypadku innych takie podejście do przetwarzania fot powoduje, że są wyraźniejsze i na pierwszy rzut oka wydają się ostrzejsze. W przypadku F sześć Pro czasami aparatowi zdarza się nieco zbyt kontrastowo podejść do tematu, ale za to konsekwentnie celniej w aspekcie balansu bieli. W przypadku zdjęć zoomowanych i szerokokątnych, gdzie ze względu na kwestie sprzętowe motka powinna być wyraźnie lepsza, absolutnie żadnej przewagi nie widzę. Ba, czasami nie widzę nawet większej różnicy. Konsekwentnie lepiej jest w Edge trzydzieści Ultra jedynie w nocy. Motką da się zrobić dobre foto nie tylko w trybie nocnym, ale też automatem. W przypadku Xiaomi zalecam sięgać po dedykowany tryb, bez niego kadry są jakieś takie miękkawe. I tak, dobrze widzicie, kosmicznie agresywne prześwietlenia zdarzają się obu telefonom. Dla odmiany Poco wypada wyraźnie lepiej, gdy zerknie się na stabilizację wideo. Powiedziałbym, że ona jest jakieś dwie generacje lepsza niż w Moto oraz w przypadku efektu rozmycia tła w selfiakach. Wygląda po prostu bardziej naturalnie. Nie mogę zatem orzec w aspekcie foto-wideo niczego innego niż remisu. Co to zatem oznacza? Ano, że przechodzimy do podsumowania i wychodzi z niego to, co podejrzewałem na początku. Jeśli podliczycie pojedyncze punkty przyznawane przeze mnie w trakcie filmu, wyjdzie Wam, że zwycięzcą jest Poco F sześć Pro. Telefon nowy, nie żaden tam eks-flagowiec. Czy zatem można wywalić do kosza teorię, że często najlepszym wyborem zakupowym jest sprzęt wyprzedażowy mocno już przeceniony, taki jak Edge trzydzieści Ultra? Absolutnie nie. Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Jeśli zapytacie mnie, czy lepiej wydać dwa i pół tysiąca złotych na taką motkę, czy dołożyć prawie drugie tyle i kupić jej tegorocznego następcę, odpowiem jasno, jeśli tylko zaliczacie się do smartfonowych normalsów, a nie heavy userów, tak, lepiej zainwestować w model starszy. To zestawienie dowodzi jednak, że nie wszystkie jednoznaczne odpowiedzi można stosować do wszystkich sytuacji. Jeśli Motorola Edge trzydzieści Ultra albo Xiaomi Poco F sześć Pro się Wam spodobały, zapraszam do sklepu x-kom, oba telefony tam znajdziecie, linki są oczywiście w opisie. Przy czym uwaga, motka jest dostępna wyprzedażowo, całkiem możliwe, że za chwilę zniknie na zawsze, więc wiecie, kto pierwszy, ten lepszy. Napiszcie koniecznie w komentarzach, który z tych telefonów jest według Was lepszy, mega jestem ciekaw, co napiszecie. Przypominam też, że zasubskrybowanie kanału x-kom jest zupełnie darmowe, naprawdę nie kosztuje nic. A jeśli odcinek się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć!